Tłusty czwartek zbliża się wielkimi krokami, zatem dzisiaj posmażę sobie pączki. Zapraszam do oglądania. Cześć i witam na kanale Chef's Gear Polska. Tłusty czwartek to jedno z moich ulubionych świąt, a ponieważ ostatnio dostaliśmy od naszego partnera marki Royal Catering taką oto fabrykę pączków, to dzisiaj posmażymy sobie właśnie pączki i sprawdzimy to urządzenie w boju. Link do urządzenia jak zawsze znajdziecie w opisie, a ja zaczynam od ciasta, do którego potrzebuję pięćset gram mąki, pięć żółtek, pięćdziesiąt gram cukru, pięćdziesiąt gram masła, około pięćset mililitrów mleka i dwadzieścia pięć gram świeżych drożdży. A opcjonalnie dwie łyżki spirytusu lub wódki. Ponieważ jest to ciasto drożdżowe, to najsam wpierw trzeba zrobić zaczyn, czyli świeże drożdże wrzucam do lekko podgrzanego mleka, dosłownie kilka łyżek, i dosypuję łyżkę cukru. Dokładnie rozcieram, aż drożdże się rozpuszczą i dosypuję półtorej łyżki mąki pszennej, mieszając, by nie było grudek. Potem odstawiam pod przykryciem w ciepłym miejscu na około dwadzieścia minut. Następnie rozpuszczam masło w mleku i odstawiam do wystygnięcia. Powinny być lekko ciepłe. Jajka ucieram w mikserze z cukrem na puszystą, jednolitą masę. Dodaję mąkę, zaczyn, masło, mleko i zagniatam. Następnie dodaję spirytus i ponownie zagniatam, aż ciasto będzie elastyczne. Odstawiam w ciepłe miejsce pod przykryciem do wyrośnięcia na około godzinę, do podwojenia objętości. Wyrośnięte ciasto przekładam do misy podawczej naszej pączkarki. I teraz trzeba poustawiać naszą maszynę i dostosować ją do naszego przepisu. Od razu ostrzegam, że prawdopodobnie będzie wymagane kilka prób i kilka błędów. Ale jak już dopracujemy te kilka szczegółów, zaczynamy smażyć. A gdy pączki już troszkę przestygną, będą gotowe na przyjęcie wszystkich moich dodatków. Czyli lukier z białej czekolady z malinami, do której potrzebuję cztery czubate łyżki cukru pudru, trzy łyżki wody, osiem kafelków białej czekolady, może być więcej, i maliny liofilizowane albo dehydrowane. W małym rondelku umieszczam cztery czubate łyżki cukru pudru, dodaję trzy łyżki wody i mieszam. Ustawiam najmniejszą moc palnika i mieszam cukier, aż się zagotuje i zrobi się przejrzysty. Wystarczą około dwie minuty. Zdejmuję płyn z palnika i dodaję kostki czekolady. Mieszam całość do całkowitego rozpuszczenia czekolady. Zanim zastygnie, jeszcze tylko liofilizowane maliny i voilà!
A dla kontrastu mam ciemną czekoladę ze skórką pomarańczy, do której potrzebuję sto gram masła lub margaryny, pięćdziesiąt gram kakao, sto dwadzieścia gram cukru pudru, cztery łyżki mleka i skórka pomarańczy. Masło lub margarynę roztapiam w rondelku, a do roztopionego tłuszczu dodaję kakao, cukier puder i mleko. Dobrze wymieszać trzepaczką i nie gotować. Gdyby polewa była jeszcze za gęsta, można dodać odrobinę mleka. A teraz nie pozostaje mi nic innego jak wcinać, więc podzielcie się swoimi przepisami w komentarzach, a przy okazji pamiętajcie o lajkach i subach. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia!